Witam cię cieplutko, użyszkodniku! Czy chciałbyś pograć w zręcznościową ścigałkę, gdzie możesz zasiąść za sterami pirata drogowego, jak i stróża prawa i toczyć walki na drogach? Need for Speed Hot Pursuit to rozwiązanie idealne dla ciebie! Możesz toczyć walkę po dwóch stronach medalu, masz do dyspozycji różne technologie urozmaicające rozgrywkę oraz zróżnicowany świat z różnymi terenami. Musi być z otwartym światem? Nie ma tuningu? Nic się nie bój, bo na ratunek przychodzi Most Wanted dwa tysiące dwanaście! A nie. Poczekaj. Nie, nie tykaj tego patykiem jednak, bo tam ani grania po stronie policjantów, ani technologii do bicia się, ani tuningu. Ale za to jest otwarty świat. Hmm. No to mam grę idealną! Nazywa się ona Need for Speed Rivals. I wiem, wiem. Dużo ludzi hejtuje tę grę i jest do tego jakiś powód, ale poczekajcie. Łączy ona to, co najlepsze z Hot Pursuit oraz Most Wanted. Tak, nawet ta gra robi coś dobrze. Masz tutaj otwarty i zróżnicowany świat, potyczki piratów drogowych i policjantów, jeszcze więcej różnorakiej technologii, bardzo dużo eventów, piękną grafikę, w miarę znośny model jazdy i to wszystko za całe dziesięć polskich złotych na promocji. No czego chcieć więcej? Gdzie jest jakiś szkopuł? Yy, o tym na razie nie gadajmy. Need for Speed Rivals to pierwsze dzieło studia Ghost Games, nowo stworzonego studia należącego do Electronic Arts. W developmencie jednak pomagał im Criterion, odpowiedzialny za Hot Pursuit oraz Most Wanted. Jednakże od Rivalsa główne brzemię tworzenia N F S-ów należało do Ghost Games, aż do Heata. Ale my teraz nie o historii studia. Need for Speed Rivals wyszedł dziewiętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku na P C ta, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, P S trzy oraz jako pierwsza gra w serii na konsolę nowej generacji, P S cztery oraz Xboxa One. Ghost Games postawiło na silnik Frostbite podczas tworzenia i o ile nie jest to pierwsze użycie tego silnika, bo pierwszy był The Run, tak myślę, że jest to gra, która naprawdę dobrze wykorzystuje ten silnik, pomijając aspekty techniczne tej gry, rzecz jasna. Rivals dzieje się na mapie Redview County, gdzie toczy się zacięta walka przestępców ulicznych oraz policjantów. Fabuła toczy się z dwóch perspektyw. Zephyra, bardzo popularnego pirata drogowego, który podnosi poprzeczkę w całym Redview i wrzuca swoje wyczyny do sieci, powodując bunt na ulicach. Natomiast po stronie policji gramy bliżej nieokreślonym, nowo zatrudnionym funkcjonariuszem, który dopiero rozpoczyna swoją karierę i powoli pnie się w szczeblach kariery. Rivals też został mocno oparty na funkcjach online, co jednym może się podobać, drugim nie. Rivals uzyskał w miarę pozytywne oceny od krytyków, uzyskując wynik osiemdziesiąt na sto na Metacriticu. Jednakże społeczność była oraz w sumie dalej jest dosyć podzielona na temat tej gry. Głównie dlatego, że ludzie chcieli coś pokroju tworów Black Box z lat dwutysięcznych, a nie kolejną iterację Brake to Drift z mizerną otoczką. Jednak myślę, że tutaj tak okropne to tutaj nie jest, a nawet powiedziałbym, że wolę Rivalsy sto razy bardziej niż chociażby Heata czy Need for Speeda dwa tysiące piętnaście. Either way, najbardziej krytykowanymi elementami była mizerna fabuła oraz cipna progresja, zbyt duży nacisk na online oraz okropny stan techniczny, ale to omówimy za chwilkę. Rivals to według mnie jeden z lepszych Need for Speedów, jeżeli chodzi o sam gameplay. Jak mówiłem, do wyboru mamy dwie, że tak to ujmę, Frakcje. Cała gra jest tłumaczona w rozdziałach, które przechodzimy, robiąc określone listy zadań. Po jednej stronie gramy jako Zephyr, kierowca, który uważa, że nie robi on tak naprawdę nic złego i poza prawem i że to policjanci sprowadzili na siebie ten los, więc sieje terror na ulicach Redview oraz podnosi poprzeczkę wszystkim ścigantom w okolicy. Chce on wprowadzić jak największy zamęt oraz nastawić ludzi przeciwko policji. Natomiast jako policjant wspinamy się po szczeblach kariery i doświadczamy, jak policja przestaje się cackać i staje się nader agresywna, karcąc najmniejszy przejaw bycia ścigantem i w sumie to zachowuje się bardzo podobnie jak grupa piratów drogowych, jedynie w imieniu prawa. Obydwaj liderzy tych grup kończą tym samym losem. Rozbijają się oni w tragicznych wypadkach, gdzie Zefirowi udaje się uciec i dalej szerzy on swoją propagandę, natomiast nasz poczciwy funkcjonariusz po wypadku zostaje zwolniony dyscyplinarnie i decyduje się on na przejście na stronę piratów drogowych. Jednak nie po to, aby im ułatwić ich małe hobby, ale żeby stawiać im coraz większe wyzwania oraz podobnie jak Zefir podnosić poprzeczkę. I gada on coś tam pierdolety, że jest on ich rywalem.
I will make you faster. I will give you purpose. I will make you famous. I am your adversary. I am your opponent. I am your rival.
I w sumie to tyle. Sam pomysł na fabułę jest dosyć ciekawy, ale fabuła szybko gubi się w tłumie i w ostateczności wyszło coś, co jest tak edgy, że można się tym o krawędzie pociąć. Cutscenki są strasznie zatłoczone i chuj wie, co się w nich dzieje. Wiadomo, miało to wyjść tak w miarę futurystycznie i miało przedstawić świat otoczony technologią, jednak fajnie by było, gdyby te cutscenki były klarowne i miały swoje odwzorowanie w grze, o czym też później. Sama progresja odbywa się przez wykonywanie listy z określonymi zadaniami i będąc szczerym, staje się to dosyć nużące o wiele za szybko. Do wyboru mamy trzy listy, po stronie ścigantów związane z wyścigami, policją oraz otwartym światem i po stronie policji tak samo, jedynie zamiast policji są zadania jako tajny agent. Całą grę można skończyć w niecałe dziesięć godzin i to się jakoś bardzo nie śpiesząc. Potem oczywiście da się kontynuować rozgrywkę i dokończyć wszystkie listy, jeśli tak bardzo chcecie, jednak lepiej się chyba wyjdzie po prostu na robieniu eventów oraz robienia pościgów z policją tak, tak po prostu. Przynajmniej taka moja opinia. Ale czego fabułą się nie nadrobi, to gameplayem już tak. Model jazdy w Rivalsie to jest Brake to Drift, czyli już klasyka gatunku w tej serii. Czy jest on zły? Eee, powiem tak, w Hot Pursuicie jeździ się nadal o wiele przyjemniej, ciężko pobić ten poziom, natomiast jakbym miał ocenić wszystkie implementacje Brake to Drift, to Rivals definitywnie znalazłby się na drugim miejscu. Samochody sterują się w większości dosyć podobnie, każdy z nich wchodzi dosyć ociężale w zakręt i drift inicjuje się dosyć długo. Ale jak już się rozpocznie taki drift, to łohopę, idziesz jak burza. No mówię, Hot Pursuita to bym tutaj za bardzo nie szukał, ale daje radę i potrafi sprawić przyjemność. Gdyby pozbyć się tego opóźnienia w inicjacji driftu, to chyba naprawdę nie mógłbym się do niczego przyczepić. Zawsze to lepsze niż ta padaczka z Most Wanted i tweakujące sterowanie w nowych Need for Speedach. Ale zapierdalasz? Zapierdalasz! Poczucie prędkości jest również w miarę dobrze zrobione, bo kamera zaczyna się trząść w zależności od tego, jak szybko jedziemy oraz od tego, czy w coś uderzymy. Bardzo podobny zabieg jak w Pro Street, tylko tutaj nie jest to aż tak odczuwalne jak tam. Fizyka jazdy jest natomiast... Dalej jest to poziom Most Wanted, niestety. Samochody często lecą tam, gdzie chcą i jak chcą, ale przynajmniej Miejsc, gdzie dostaniemy kraksą w łeb, jest o wiele mniej i nie jest to aż tak karcące. No i właśnie, mój ulubiony temat, kraksy. Tutaj, o ile również są kraksy, nawet w sumie bym rzekł bardzo dużo kraks, to nie denerwowały mnie w takim stopniu jak w Most Wanted, gdzie kraksa to był nieodłączny element jazdy. Przypominam, lekkie muśnięcie równa się kraksa. Tutaj potrzeba czasem naprawdę się postarać, aby taką kraksę uzyskać. Czyli trzeba naprawdę szybko jechać albo wykurwić w ścianę przy dwustu pięćdziesięciu na godzinę, żeby coś się stało. Albo po prostu wypaść poza mapę. Mi się to jak najbardziej podoba, bo kraksy są wtedy, gdy powinno mieć to miejsce, chociaż czasami dalej są one denerwujące, bo jak samochód się obróci o dziewięćdziesiąt stopni, to też dostajemy naszym kochanym ekranem na twarz, zamiast zrobić fajną beczkę. No i czasem jak policja w nas wjedzie, to też można się rozbić, ale da się temu często zapobiec. Jak już o policji, to myślę, że jest to najlepsze przedstawienie sił policyjnych w całej serii, a to z jednego prostego powodu. Jest to tutaj najlepiej zbalansowane. Policja jest tutaj największym tyranem i nie mają oni żadnych barier, nakurwiają solidnie, gdy tylko cię zobaczą i są bardzo wytrzymali. Niestety nie można się tutaj w nich ślepo wpierdalać jak w Most Wanted, no przykro mi, a samochody wyścigowców są definitywnie o wiele mniej wytrzymałe niż samochody policyjne. Jednakże jeśli wydaje się wam to jednak dosyć niezbalansowane, to wysłuchajcie mnie do końca. Wyścigowcy mają do dyspozycji stacje benzynowe, które naprawiają samochód, uzupełniają ilość dodatków obronnych i ofensywnych oraz uzupełniają pasek nitro. W dodatku samochody policyjne są kapkę wolniejsze, co sprawia, że można wokół tego zbudować taktykę, aby totalnie was nie zgnoiło. W dodatku podczas pościgu można normalnie wchodzić do garażu i od-, odkładać zarobione speed pointsy, więc to też jest kwestia, którą trzeba wziąć pod uwagę. Nie musimy gubić ogonu policyjnego, aby wejść do garażu. Jako policjant mamy do dyspozycji trochę inne technologie, jest ich również mniej, jak natomiast wspomniałem wcześniej, samochody policyjne wytrzymują o wiele więcej obrażeń. Gdy gramy jako policjant, to też można używać stacji benzynowych, jednak A I nie może z nich korzystać ani po stronie pirata drogowego, ani po stronie policjanta, co też warto wziąć pod uwagę, bo w online będzie to wyglądało zgoła inaczej. Same pościgi policyjne są dosyć napięte, zwłaszcza gdy goni was chmara policjantów i jeszcze helikopter na ogonie, który może zrzucać kolczatki w locie, co czasami może naprawdę zaskoczyć. I ogólnie używanie tutaj technologii do defensywy oraz ofensywy nadaje temu o wiele więcej głębi niż Most Wanted zero pięć i dwanaście. Chociaż w zero pięć też są jakieś taktyki oraz policja ma więcej mechanik niż nowe N F S-y. Jedno muszę przyznać, gdy pościg już się rozkręci, to jest to najlepszy system policji w całej serii. Oni się nie pierdolą w tańcu, po prostu w ciebie wjeżdżają jak w szmatę, nakurwiają w ciebie empami, wyładowaniami, taranami, dostajesz trzy hity i po tobie. No i jak wspomniałem przed chwilą, to nie tak, że nie możecie się bronić, bo możecie i to nawet sporo. Tutaj wchodzą właśnie taktyki z używaniem technologii oraz znajomością rozłożenia stacji benzynowych. Tylko jest jeden malutki problem. Tak. Najpierw trzeba się zdobyć do tego dziesiątego poziomu natężenia, a zanim się dojdzie do tego poziomu, to yy, nie mogę powiedzieć, że policja jest głupia jak w Most Wanted, ale ich A I na pewno nie jest najlepsze. No i właśnie, A I. To jest banda debili skończonych, chociaż to zależy od poziomu trudności eventów, ale nawet na trudnym zachowują się jak jakieś pomyleńce, a jeśli za kimś jedziemy, to zaczyna nagle zwalniać i się obija o ściany.
E? Jest to denerwujące, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy do wykonania jazdę w strumieniu przez kilka sekund, a te zjeby nagle zaczynają się zatrzymywać bez powodu. W dodatku każdy event wygrywałem z dużą łatwością i jak restartowałem, to tylko dlatego, że w przechwyceniu chciałem wbić złoty medal. A no właśnie, nie gadałem jeszcze o eventach. Mamy tutaj dosyć standardowy wybór. Sprint, próba czasowa, gdzie jako policjant podczas takiej próby czasowej jesteśmy karani za każdą kolizję z otoczeniem, przechwycenie, gdzie albo uciekamy przed policją na czas, albo łapiemy przestępcę na czas, Hot Pursuit, czyli po stronie ścigantów jest to sprint z policją, a po stronie policji jest to złapanie wszystkich uczestników wyścigu przed metą. Jako przestępca można również wyzwać innego ścigającego się podczas jazdy dowolnej, a jako policjant nie możemy łapać przestępców, nie uczestnicząc w żadnym wydarzeniu. Wiadomo, nic zadziwiającego to nie jest, ale daje radę. A jeszcze nie powiedziałem o samych samochodach. W tej części powróciła normalna progresja z odblokowywaniem samochodów. Samochody musimy najpierw odblokować, a potem je kupić, chyba że jesteśmy policjantem, wtedy nie musimy nic kupować oprócz technologii. No i wybór samochodów szczerze, ale tak szczerze, jest mocno średni. Znowu zaczynamy od samochodów, które od początku mogą osiągać prędkości ponad trzysta na godzinę, czyli progresja z super samochodów na hiper samochody. Mega. Większość gry i tak przeszedłem samym Jaguarem X J dwieście dwadzieścia, a dopiero pod koniec z łaski wziąłem Lamborghini Veneno. Chociaż też lubiłem sobie pojeździć innymi samochodami, ale to i tak nie ma zbytnio znaczenia, bo jak mówiłem, dla mnie jeździ się wszystkim praktycznie tak samo. A no i tuning samochodu wraca po braku czegokolwiek w Hot Pursuit oraz Most Wanted dwanaście. Nie jest on jakoś bardzo rozwinięty, rzekłbym nawet, że jest mocno symboliczny, przez to, że jedyne co możemy zrobić, to zmienić kolor samochodu oraz felg, no i można sobie tam nałożyć jakiś, jakiś winyl piździelcowaty albo wzór stworzony przez twórców. Można sobie również ulepszyć samochód, mechanika, której nie widzieliśmy od Undercovera, jednak to, co mi się najbardziej przydało, to siła oraz wytrzymałość, żeby mnie policja tak szybko nie zgnoiła. Samo Redview jest, przynajmniej według mnie, światem, z którego niektórzy powinni się uczyć, jak zrobić dobrą mapę. Podobnie jak w Hot Pursuit, nie mamy tutaj jakiegoś większego miasta oraz połaci terenów poza nim, ale bardzo zróżnicowane tereny. Śnieżne góry, gorące pustynie oraz deszczowe lasy. No i zwykłe nizinne tereny oraz autostrady w budowie. Sama mapa jest też bardzo wertykalna, co naturalnie sprawia, że w Rivalsach mamy bardzo dużo skoków do zaliczenia, bo szkoda by było po prostu zmarnować taki potencjał. Sam design mapy nie jest niestety świetny i mam wrażenie, że Hot Pursuit dalej w tej kwestii jest o kilka kroków dalej niż Rivals. Często zakręty są zbyt ciasne i z faktem, że driftuje się trochę ociężale, no to czasem można się obić o ściankę. Czy mógłbym zwolnić? Tak, ale jednak to jest gra zręcznościowa, gdzie jeździ się z wielkimi prędkościami. Nie oczekuję czegoś realistycznego, tylko chcę wchodzić w serpentyny przy dwustu pięćdziesięciu na godzinę. Ale samo Redview jest bardzo ładne, więc wybaczam. A no, grafika. Jest ładna. Bardzo ładna. Jeden mógłby nie uwierzyć, że Rivals wyszedł już prawie dwanaście lat temu. Naprawdę, gdy grałem, to miałem czasem wrażenie, jakbym grał w coś, co mógłby wyjść nawet dzisiaj. Jedynie trzeba by było poprawić malutkie rzeczy, bo popin akurat widać i to bardzo często. Ale Rivalsa mogę określić jako prawie najładniejszego Need for Speeda w serii, bo dwa tysiące piętnasty jednak jest dalej najładniejszy. Nawet modele są bardzo udetalowane, oprócz tego, że są one cały czas mokre, nawet w garażu cały czas ociekają wodą z jakiegoś powodu. Ale w sumie wtedy to był taki czas, że odbicia i mokre powierzchnie równa się realistyczne, więc troszkę się nie dziwię, ale nie mogę sobie z bani wyrzucić myśli, że te samochody się pocą.
No ale tam, gdzie Rivals nadrabia grafiką, tam wiecie gdzie nie nadrabia? Kurwa stanem technicznym. Pomijam już fakt, że F P S-y są zblokowane do trzydziestu i z obecnymi modami to można to na luzie zmienić, chociaż ja użyłem taktyki na komendy przy uruchamianiu, żeby było sześćdziesiąt F P S-ów. No i jedynie gdy ktoś używał E M P a, to ten aktywował się dwa razy szybciej niż powinien, ale to tak naprawdę jedyny problem. Wiecie co najbardziej trapi tę grę? Bugi. Dużo bugów. Oraz okropne serwery, które frizują całą grę. A w sumie to nawet nie serwery, bo serwery nie istnieją tak, tak samo w sobie. Wiecie, na jakiej zasadzie działają te serwery? Peer-to-peer, czyli losowa osoba w grze zostaje hostem i jeżeli wyjdzie, to ten host nie jest przekazywany komuś innemu. O nie, nie. Gdy host wyjdzie, to wypierdala w pizdu całą grę. Do tego stopnia, że się nawet świat nie renderuje i nie można nic kliknąć. Nawet Alt F cztery nie działa. Trzeba się pożytkować menedżerem zadań, żeby tę grę unicestwić. Wkurwiające? No ależ owszem. No ale przecież można sobie ustawić tryb jednoosobowy, to przecież wszystko będzie ok, bo gramy offline, co nie? Co nie? <laughs> Misio kolorowy, bardzo byś chciał, żeby tak było. Nawet jak grasz na offline, to istnieje ryzyko, że cię wykurwi w sesji, bo tak. Bo chuj ci w dupę. No i jeszcze te wszystkie bugi oraz glitche, które sprawiły, że większość ludzi się najzwyczajniej po prostu wkurwiła i stwierdziła z automatu, że Rivals to jedno z największych ścieków do ogrania, jakie istnieją. No ja z tego, co wam opowiadałem, to nie jest aż tak źle, ale z dziesięciu godzin grania to tak. Dalej jest źle. A z modami, które miały poprawić tę grę, było <laughs> jeszcze gorzej. Ale to pewnie tylko u mnie. I w sumie więcej nie mam co powiedzieć o tej grze. Dla mnie Rivals jest po prostu niedocenionym N F S-em, bo mimo swoich wszystkich wad oraz pseudoserwerów bawiłem się w nim o wiele lepiej niż sądziłem, że będę. Także ja się żegnam. Widzimy się w kolejnym filmie. Nara.
Kicking past other cars, cause I'm fast now, I'm winning. Stepping, repping, that's what I'm doing. Tearing on the steering while the others try to fit in. Heating, sweating, that's what's giving. The difference of the getting, but I killed the competition. Killed all of them.